Siemka, z tej strony klocklimek, a to jest kolejny odcinek, filmik z rajdu Dragon Soul w wersji Looking for Raid. Bossem w tym filmiku będzie Ultraxion, będący pierwszym bossem w drugiej części instancji Dragon Soul, czyli Fall of Deathwing. Standardowo rozpoczynamy od bicia trashu. Jest to trash, którego ja naprawdę najbardziej nie lubię, sprawia mi jako tankowi najwięcej problemów, ponieważ muszę tutaj biegać między wszystkimi częściami platformy dachu Wyrmrest Temple, żeby brać te potworki na siebie. Poza tym te potworki mają też taką umiejętność, dzięki której zioną ogniem na całą długość platformy właśnie taki ogień. Musimy tych potworków zbić określoną ilość, zanim pojawi się boss. To jest dość wymagające. O, właśnie taki ogień. Trzeba jak najszybciej ściągać te, te smoki na ziemię, ponieważ one właśnie latają, latając naokoło tej platformy zioną takim ogniem. Teory-, w teorii to jest dość proste, jednak w praktyce różnie z tym bywa. Wszystko praktycznie zależy, czy tankowie się zgrają, czy nie będą sobie zabierać mobów, czy będą się skupiali na innych. To jest... Nie powiem, że to jest trudne, tutaj po prostu trzeba się bardzo dobrze dogadać. Najlepiej to idzie, jeśli tankowie mają kontakt głosowy, bo wtedy mogą łatwo się porozumiewać, mogą uzgodnić. Jeden weźmie tą część platformy, drugi tą. Zmieniać się podczas walki, bez potrzeby skupiania się na pisaniu tekstu i tak dalej. Jak widzimy, ten ogień zabiera całkiem pokaźną ilość życia. Tutaj mamy Huntera chyba. Huntera, Warriora. Huntera albo Warriora, który bardzo dobrze agro zbiera. Właściwie dogania mnie.
Można powiedzieć, że całkiem dobrze nam tu idzie, bo widzimy, zbiliśmy już określoną ilość. Teraz te mobki się tak jakby na minusie zbierają. Ok, widzimy, zaczyna się nam cutscenka tutaj.
I sense a great disturbance in the balance approaching. The chaos of it. My mind.
Ok, pojawia się przed nami boss, mamy na dole odliczanie Ultraxion Active. Ok, zła siła mm, wpycha nas do wymiaru zmierzchu, w którym właśnie ten smok jest potężniejszy, nasz tytułowy boss. I właśnie w tym miejscu przyjdzie nam z nim walczyć. Co mogę powiedzieć o tym bossie? Boss jest jak boss, nic trudnego tutaj nie ma. Zbieramy się w jednym miejscu. Ta, y, thrall te daje nam, czyli tankom, um, y, buffa, który, który po prostu zwiększa nasze parametry, dzięki którym możemy przeżyć. Wszyscy stoimy w kupie, żeby mm, healerzy mogli rzucać swoje E O E, czyli czary obszarowe, które będą mogły leczyć całą grupę. Boss ma zasadniczo dwie umiejętności. Pierwsza to Hour of Twilight, która zadaje w wersji normal trzysta tysięcy obrażeń dla wszystkich graczy, którzy nie opuszczą realmu właśnie tym takim klawiszem, który się pojawił nad moimi cooldownami poniżej ym, ramki, w której są odliczenia, odliczenia skilli. Musimy kliknąć na to skilla Heroic Will i w tym momencie opuszczamy ten wymiar. No i na czym to polega? Kiedy buff się mija ku końcowi, może klikamy na ten przycisk i opuszczamy ten świat, ten realm, którym, na którym obecnie jesteśmy, ale na trzy sekundy. Tak więc jeżeli, ba-, jeżeli pójdzie na przykład w cztery sekundy przed, to wracamy do, do świata zmierzchu i możemy zginąć. Tak więc to nie jest takie proste. No i tak, i tutaj mamy ten, ten czar Hour of Twilight, mamy też drugi czar Fading Light, który praktycznie robi to samo co Hour of Twilight, tylko że to jest już skill, przy którym jeśli nie opuścimy tego realmu światu, to giniemy. Po prostu jeśli osoba, kiedy ten czar, kiedy ten debuff się skończy, osoba pozostanie w tym świecie, od razu umiera bez względu na posiadaną ilość H P, więc naszym obowiązkiem jest kliknąć właśnie Heroic Will, żeby opuścić ten wymiar. Najlepiej to robić przed samym wejściem, żeby jak najdłużej utrzymać agro. No i tak, nie wiem, co tutaj się działo przed chwilą, ponieważ teoretycznie powinniśmy się zmieniać i ja muszę jako tank od razu po wejściu mm, tak zrównać moją ilość trita z drugim tankiem, yy, co mimo mojego zrównania nie powinno dla drugiego tanka stanowić żadnego problemu, ponieważ przez dziesięć sekund od powrotu do, do świat, do, do Twi-, Twilight Realm yy, nie generuje żadnego trita, czyli zainteresowania potworka. No i na tym się praktycznie cała walka skupia. Ja tutaj coś miałem powiedzieć, ale wygląda na to, że zapomniałem. Ach tak. Tutaj, jako że to jest zupełnie, że to jest inna część. Poprzednie cztery bossy były w pierwszej części, tutaj rozpoczynamy drugą część tego dungeon, to rajdu. Yy, musiałem zakolejkować się jak kolejny raz w dungeon, w, przepraszam, w Raid Finderze, żeby mi znalazło grupę. No i tutaj mamy zupełnie inną drużynę. W tym przypadku ja jestem głównym tankiem, a jako dodatkowy tank jest, jest użytkownik Punk. Nie wiem, jak to się czyta, więc czytam literami P, U, N, K, D. Nie wiem zupełnie, jak to się czytam. Nie chcę popełnić też błędu, bo to nazwa własna, nie wiem, z jakiego regionu to osoba pochodzi, może coś tam inaczej w jej regionie czyta, a nie chciałbym tutaj kaleczyć ników. Tutaj praktycznie nic, nic trudnego na tym bossie nie ma, trzeba po prostu uważać. Na, nawet spotkałem się z czymś takim, że ten boss był określany jako one button boss, czyli boss jednoklawiszowy. To znaczy naciskamy jeden klawisz, resztę się nie musimy martwić. To jest po prostu banalnie prosty boss. Żadnej filozofii tutaj większej nie ma. Jeśli będziemy tylko patrzeć, że naciskać na ten przycisk w odpowiednim czasie, gwarantuję, że Wyjdziemy stąd żywi. Oczywiście to też zależy od wytrzymałości tanku, bo pamiętajmy, że Hour of Twilight zadaje bardzo duże obrażenia i musimy te obrażenia przeżyć. Co tutaj jeszcze mogę jeszcze o tym bossie powiedzieć? Nic ciekawego z perspektywy tanka. Na tym się moja rola kończy, ale nie chcę ingerować w sprawy healerów i... No głównie healerów, oni mają trochę odmienną taktykę i do końca nie znam, więc ja tutaj się nie będę wypowiadać, żeby nie wprowadzać was w błąd. Wiem, że oni, że między, podczas walki pojawiają się jakieś kulki, które dają im buffy. I nic więcej na ten temat, ale widzimy, że tutaj boss ginie. No i koniec. No okej. To boss pokonany. Komentujcie, subskrybujcie, wszystkie rzeczy z tym związane. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.
It is done. Our power now resides within the Dragon Soul. Our fate lies with you, Earthwarder.
Teretha, Cairn, Agra, I will not fail you. I will not fail this world!